Zupka się gotuje szczawiowa dzisiaj, a ja y, robię ogórki małosolne. No za dużo ich nie kupiłam, jak widzicie, no ale dobra, dobre i to. No i tak, cały ten zestaw z Biedronki, w którym był mały czosnek i takie małe dwa kawałki chrzanu, prawie sześć złotych. No i koper, który, który był fatalny i wyrzuciłam go, pójdę sobie urwać swój z ogródka. No, to także cenią się. No ale dobra, mam taką ochotę na ogórki małosolne, więc sobie zaraz zrobię. I co? Już pewnie yy, pojutrze powinny być dobre, więc idziemy do ogródka po mm, gałązkę porzeczek, liści z porzeczek. No ja tam gałązkę kładam i po, po co? Koperek. Tak. I będziemy zajadać. Nikola mi poobcinała, umyła, także... Także wiecie, szybciej ja uspałam młodego, a to tutaj się prawie samo zrobiło. Ja tylko przecięłam czosnek. <laughs> No, chociaż raz trochę mniej zrobię niż ktoś. Bo zobaczcie, w jakim stanie ten koper. No, ładniejszy mam w ogródku. Ale pogoda, powiem wam, że jest cudowna. Jest tak ciepło, że spokojnie można się opalać. Z trzydzieści, trzydzieści parę nawet w cieniu. Bardzo gorąco. Z czego ja się cieszę, nie narzekam. Ale pachnie koper pięknie. Um, szum, woda się gotuje, bo będę teraz właśnie te ogórki zalewać, a z cieplejszą szybciej ta fermentacja przebiega. Dobra, mam tutaj zupę już ostygła, szczawiową. Yy, podsmażyłam jeszcze trochę kiełbaski, bo nie miałam nic innego. Nikola jadła i powiedziała, że bardzo dobra i aż dwie miski zjadła. To szok. Spróbujmy. Teraz spróbuję teraz ja, bo ja jeszcze jej nie próbowałam. Yy, jakoś przyjechałam, najadłam się i nie chciało mi się, więc dochodzi czwarta, można zjeść, nie? Okej. Spróbujmy, czy taka jest dobra, czy po prostu głodna była. Szczawiu jest bardzo dużo, czuć go. O to też mi chodziło, żeby to nie było rozwodnione. Porządnie ostygła.
Bardzo dobra. Ja tylko sobie dodam troszeczkę pieprzu i trochę jeszcze soli i jest ok. Czuć ten szczaw. No więc, no więc obiad udany, więc. Dzień dobry, moi drodzy, w piątek, ostatni dzień tygodnia i zostały dwa dni do końca wakacji. Ja właśnie młodego odstawiłam do przedszkola. Zadowolony, happy, przed siódmą stał. Ym, no, podoba mu się? Podoba mu się. Yy, a mama przez ten czas yy, zajechała do sklepu i kupiła kilka drobnych zakupów. Mam taką ochotę na zupę, wiecie jaką? Yy, krupniczek. Po prostu moja mama robiła wczoraj krupnik i tak jakoś mnie, proszę, i jakoś tak mnie na chęci narobiła, że stwierdziłam, że ja też. A oni dalej idą. Okej. Że ja też muszę koniecznie zrobić. Nie kupiłam żeberek, ale dobra, to zrobię jutro, bo dzisiaj robię co innego, kurczaka. Yy, z buraczkami też dawno nie jadłam. Yy, mama się bardzo cieszy, że synowi, synkowi się podoba. Bardzo mi się to podoba. Ale w roku szkolnym będziemy musieli chyba troszeczkę yy, jeździć coś po ósmej, żeby, wiecie, przy szkole na ósmą jest najwięcej dzieci, harmider, więc myślę, że jak wyjedziemy o ósmej będziemy, nie wiem, znaczy jak będziemy na, nie wiem, z pięć, sześć po ósmej, to będzie odpowiedni czas. I tak, i kupiłam, wiecie co, zrobiłam te ogórki małosolne, które tam yy, widzieliście, co robiłam, nie wiem, w którym filmie i w ogóle. No i kupiłam do tego, uwaga, kto lubi, to lubi, najlepiej, to jest taki, wiecie, domowy, ale tutaj taki smalczyk. Najbardziej to mi smakuje ten smalec taki, wiecie co, na stołach wiejskich na weselach. Po prostu najlepiej. Mamy piękną pogodę, po prostu cieszyć się. Przyszły tydzień też się zapowiada bardzo ciepły, więc ja się bardzo cieszę, bo przynajmniej mój syn będzie miał okazję powkładać te komplety, których mu tyle nakupowałam. Dzisiaj włożył koszulę jeansową, ale do tego takie musztardowe fajne spodenki były, ale on ma taki sztywny materiał, że no nie chciałam go katować tym, że będzie mu niewygodniej, włożyłam mu zwykłe dresowe czarne. Na szczęście takich mamy dużo. No i co? Trzeba będzie spakować pudło. Pudło na y, rzeczy do szkoły. Wszystkie. Ja dalej nie mogę w to uwierzyć. Po prostu nie mogę. Dobra, idziemy robić śniadanie z Nikolą. W poniedziałek Nikola też już do szkoły. No więc witaj szkoło, piękna szkoło. Ym, coś się tu chciałam w ogóle, połączyłam się, coś chciałam powiedzieć. Wysłałam paczkę. Od razu do paczkomatu zajechałam, ale to... A nie, sama zajechałam, tak? Yy, więc yy, no.
Nie wiem, co ja chciałam powiedzieć. Po prostu skleroza nie boli. Witajcie. Czekajcie. Witajcie w nowym vlogu. Ahoj, przygodo kolejnego dnia. Ym, buziaka nie chciał dać znowu, ale tym razem już mamie łezka się nie zakręciła. Tym razem już nie. Dobra. Wyjęłam sukienkę sobie, bo jeszcze w tym roku jej nie miałam, bo taki był sezon ciepły, że nie było za bardzo okazji zakładać takich rzeczy. Yy, aczkolwiek ona jest fajna, tylko że wiecie co, z tyłu jest bardzo wycięta i widać cały biustonosz, widzicie? Ale bez... No, wolę mieć z... No dobra, yy, to zabieram to, to i idę do domu robić kanapeczki. Ogórek mój jeszcze chyba nie doszedł, ale mam taki kupny, który jest słaby. Mam nadzieję, że moje ogórki będą dobre. Yy, no, bo dałam troszkę więcej soli niż normalnie było w przepisie. No bo wiecie, jak ktoś lubi bardziej takie słone, no to nie ma tu nic. To sobie wystarczy lekko dosolić. Na litr jest jedna łyżka lub dwie, no to ja dałam dwie. No, no więc tak, w tym pięknym słoiku z Action. Dobra, idę do domu. No i tak szybko minęło, że kluczyki, kluczyki w rękę i trzeba jechać po naszego najmłodszego rodzynka. Czy minął szybko ten czas, czy mi się wydaje?
O, już?
No już, już.
Przed chwilą jechał.
Przed chwilą pojechał, a to już matka musi po niego jechać.
No.
No. Ale powiem wam, że stęskniłam się za nim. Krótko, no tak. Bo wiecie, tak to jest, jestem w domu, jest świadomość, że on jest, a teraz wiem, że on jest gdzieś indziej i nie mam na to wpływu, co robi, jak się na niego nim, z nim zajmują. I jadę już, jadę, jadę. Mój dzielny przedszkolak. Jak było w przedszkolu?
Dobrze.
Dobrze, super.
A mogę kierować?
Możesz kierować, jak będziesz miał prawo jazdy, kolego.
Mam prawo jazdy.
<laughs> Nie masz. Dzień dobry w kolejnym dniu. U mnie to tak czasem bywa. Jeju, jaki mam brudny samochód, po prostu cały. Jakiś taki okurzony, jakimś takim jakby, nie wiem, od takiejś krople deszczu. Nie wiem, taki kurz wczoraj, taki ostry wiatr wiał. A ja jadę gdzie? Do sklepu, moi drodzy. Dużą ilość kwiatów i potem z tego będę robić bukiet. I przy okazji muszę kupić ręcznik do szkoły dla Oskara.
I coś jeszcze miałam kupić. Pierogi na obiad, dzisiaj nic nie robię. Jest piękna pogoda upalna. Pranie oczywiście jest wstawione, bo przecież dzień bez prania to dzień stracony, ale Oskara i tak musiałam kocyk przeprać, żeby miał, wiecie, taki czysty, a nie tak spakowany sklepowo. Mimo że to w folijce jest, to jednak tak, wiecie, odświeżony, będzie lepiej mu się na pewno e, leżało pod nim. Mam nadzieję, że będzie spał, bo mój syn jest jeszcze śpiochem w ciągu dnia. On musi spać, jeśli nie śpi, to jest po prostu niegrzeczny i on potrzebuje tego snu. On się bardzo regeneruje, e, nie chodzi, nie, wiecie, no nie marudzi, po prostu jest potrzebny. Zresztą ja uważam, że sen e, dla dzieci jest potrzebny, chyba że absolutnie takie dziecko nie chce, kategorycznie kłóci się z wami i nie chce spać, no to wtedy, no nie wiem, bo moje obydwoje spało, więc nie wiem, jak jest z innymi dziećmi. Wiem, że moje potrzebowały snu. Nikola chyba jeszcze do zerówki jak chodziła, to wracała i robiła sobie drzemkę. No tylko że Nikola to była też wcześniej, yy, znaczy wcześniej, wcześniej ją odbierałam, bo o dwunastej, troszkę po dwunastej max, więc wiecie, ta drzemka jeszcze nie zaburzała nam później yy, snu nocnego. No z Oskarem będzie troszeczkę inaczej, bo on będzie trochę dłużej i będzie zaliczał tą drzemkę w przedszkolu, więc ja mam nadzieję, że on będzie sobie spał. Jeśli będzie spał, no to okej. Jeśli nie, to myślę, że na pewno jakaś półgodzina drze-, półgodzinna drzemka będzie wliczana w to. Powiem Wam, że czy Wy korzystacie z tego szejkomatu z Biedry? Bo ja powiem Wam, że korzystam i czasami uda się nawet coś trafić. No to dzisiaj mi się udało wylosować e, margarynę tą roślinną, czy to masło? Margaryna roślinna? Nie wiem nawet jak to się dobrze nazywa, no taka ze słonecznikiem ta roślinna, takie opakowanie jak kiedyś, kiedyś, tak cały czas teraz, za dobrą cenę, bo za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć powiedzmy, wiem, że trzy z przodu, tak to właśnie nas działa. Zobaczcie, będzie końcówka dziewięćdziesiąt dziewięć, nie powiemy cztery, tylko trzy, ale za trzy z kawałkiem to i tak dobra cena, bo normalnie bez promki to ono jest prawie po osiem złotych, więc kurczę, kiedyś to było tanie, prawda, po dwa złote z kawałkiem może, nie pamiętam. No dobra, no nieważne, kiedyś to było kiedyś, jeszcze pamiętamy, nasze dzieci nie będą pamiętać tych rzeczy, chyba cen, że kiedyś było taniej, tylko y, chyba non-stop jakieś rosnące ceny, chociaż no nie wiem, zobaczymy jak to będzie. No to więc ja tutaj zmierzam, jadę szybko, ogarniam to co trzeba. Mam nadzieję, że tutaj dzikich tłumów nie będzie, bo jest jeszcze wczesna godzina i jadę do domu. Tak jak mówiłam, dzisiaj kupuję pierogi. Po prostu pierogi, nic mi się nie chce robić. Jutro idziemy do mojej mamy na urodziny, yy, więc robimy obiad, niespodziankę. Yy, I spokojnie mogę o tym mówić, dlatego że już, no, to już jest dawno, dawno po, więc yy, gdyby nawet coś, to to już nie będzie, wiecie, ojej, jak tu dużo ludzi, nie będzie, że to już jest po niespodziance. Jeju, no ale to sobota, nie ma co tutaj się, wiecie co, bo jak w so- moje miejsce jest zajęte. No dobra, takie zajęte, to jadę dalej. Bo jak sobota, to do Biedronki, a nie do Lidla. A, uważaj, bąbelku, bo cię pani rozjedzie. Nie, no zwolnię. No dobra, to kończę.
I idę po koszyk. Szybko, mało i sprawnie. Mam nadzieję, że pójdzie i że będą te goździki, żeby nie musiała jeździć nigdzie. Eee, no, zobaczymy. Dobra. Torba w torbie jest, torba z Action, żebym nie musiała się znowu bawić i wychodzę. Będę znowu długo gadać. Dobra, wracam. Przykręciłam trochę klimę. Ej, nie było tych kwiatków, co miałam kupić. W piątek była po prostu tona ich. I mówię, dobra, przyjadę w sobotę, będzie. A tu wszystko wymiecione, wymiecione. Coś znalazłam i będę z tego kombinować. Bukiet, bo chciałam właśnie sama zrobić, bo one wtedy są takie yy, pełne, duże, ładniejsze. No i co? Miał być taki trochę w innym kolorze, a wyjdzie biały. Yy, biały z akcentem troszeczkę koloru gipsówki. Bo nie było nic takiego ładnego. Ewentualnie jeszcze się przyjadę, jeśli będę jechała dzisiaj gdzieś do sklepu, to może bym kupiła te liście eukaliptusa, wtedy można byłoby, wiecie, tak troszeczkę uzielenić. No ale jestem zawiedziona, bo naprawdę byłam w piątek, dzisiaj jest... Wczoraj byłam? Wczoraj byłam, aha, chyba tak. No tyle było tych kwiatów i goździków i różnych. Mówię, dobra, w sobotę, a jednak widzicie, no i mogłam kupić, nic by się im nie stało, a ja sobie ubzdurałam, że ja sama zrobię. Eee, no dobra, zrobię z tego, zobaczymy. Najpierw spróbuję zrobić z tego, co mam, ewentualnie jeszcze mm, dokupię e, i zobaczę, co z tego wyjdzie. Tak jak mówiłam, nic takiego tu nie kupowała. Nie kupowy, nie, nie ko, nie umiem mówić, sorry, nie kupowałam. O, e, to będzie taki łączony vlogas. Ehm, zobaczę, czy ja będę jeszcze gdzieś jechać. Ale tak, gipsówka to jest bardzo ładne, yy, bardzo ładna roślina. Ona ładnie uzupełnia. Jakoś teraz mam wrażenie, że jak tu patrzę, jestem bardzo, bardzo nisko. No i yy, tęskni mi się bieganie. Przez te urlopy jedne, drugie, yy, mam długą przerwę. No, ojejku, długą, ale już ładuję zegarek. Zobaczymy. Yy, myślę, że na spokojnie od poniedziałku, tak, chyba że mi się uda jeszcze może dzisiaj, bo jutro to na pewno nie. No to, no to wyjdę pobiegać, a jak mi się nie uda, to na spokojnie od poniedziałku, bo będę miała trochę więcej czasu. Wiecie, szkoła, w szkole, spokojnie mogę sobie rano iść pobiegać i pewnie moje godziny biegania ubiegną, z-, zmienią godzinę z wieczornych na poranne, ale w sumie dzień można też rozpocząć pełną energią, jak się pobiega, nie? Z rana, treningiem, czy tam nawet jakiś taki w domu, nie wiem, zobaczymy, na razie, wiecie, nie ma co ten. E, strasznie dużo ludzi. Kupiłam znowu te mleko waniliowe, bo naprawdę dobra jest cena i mój syn bardzo to lubi. No więc e, skoro lubi, to mu wzięłam i jadę do domu, bo pewnie już pranie na pewno wyprało się i zobaczę, co tam mój Roman Science mały porabia, bo on widziałam, że sobie tam wziął nożyczki i tnął karteczki, więc podejrzewam, że będę miała szaleństwo tekturki wszędzie.
Jestem w domu. Zrobienie bukietu to nie jest takie proste, powiem Wam. Nie do końca jest ładny. Znaczy, brakuje mi jeszcze jakiś, nie wiem, zobaczymy, na razie jest tak jest. Dobra, rozkładam resztę zakupów, umyłam podłogę, bo Oskarcio wylał loda niechcący. Albo i chcący, nieważne. Kupiłam banany jeszcze. No i to mleko, o którym Wam wcześniej wspominałam, z postaciami z bajek. Um, no i co? I sprzątam, bo teraz po tym obcinaniu, nacinaniu trochę się nabałaganiło. I powiem Wam, że chyba coś mi tutaj uszło z wagi. To fakt, bo jak patrzyłam na wagę, to jakoś jestem szczuplejsza. Nie wiem czemu, ale ta spódniczka była taka na styk. Ona jest piękna i urocza, już Wam pokazuję. Poczekajcie, bo tu mi się wszystko... Mhm. Nie mogłam znaleźć czarnej w ogóle bokserki, bo chciałam koszulkę. Chyba nawet takiej nie mam na ramionczka. Ona była taka na styk, a teraz zobaczcie, ciu, ciu, ciu. Nie widać dalej. O. No ona jest bardzo ładna. Z Sinsaya są jeszcze dostępne, widziałam. Bardzo mi się podoba. Bardzo. Mi się podoba, nie musi się wszystkim podobać, ale no chyba za sprawą postu przerywanego. Tak podejrzewam, bo nic innego nie stosuję. Przestałam nawet ostatnio biegać, bo dużo, długo to nie biegam. I tutaj mam moje perełeczki piękne. Spójrzcie, jak one cudnie wyglądają. Dobra, bo padam, jest mi bardzo gorąco. Idę powiesić pranie i sprzątam.